I to nie jest kwestia mojego kozaczenia, tylko kwestia świadomości, że tam się nic nie wydarzy.
Nie ma internetu, nie ma YouTube'a, nie ma Oskara, nie ma nikogo. Nikogo. Tak czy inaczej, samodzielnie decydujcie o wszystkim. Teraz ważna rzecz. Musicie wiedzieć i musicie się nauczyć od pierwszej minuty, dokąd nie wrócicie do garażu. Pokora, pokora, pokora i respekt dla terenu. Chwila nieuwagi, uwalił sobie drążek. Nie wiem, czy ma jeszcze 4, ale jak 4 razy jeszcze popełni ten błąd, to będziesz się zmieniał, pół szkolenia będziesz zmieniał, nie? Pokora dla terenu, pokora dla szacunek dla sprzętu. Tu w każdym miejscu jesteście w stanie przyładować rolkę i połamać miednicę. W każdym miejscu. I taki numer jak tu, bam, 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 bam. Ja cały czas jeżdżę w ogóle, ja nie powtarzam śladów, nie? Jeżdżę sobie tak w ogóle, jak mi tam, co mi do głowy przyjdzie. I to jest bardzo ważne, żebyście wy w każdą górkę, w każde jedno złamanie się podchodzili z wielkim respektem, że to jest przeszkoda wasza na drodze, jest ich 100, pokonam 100, zdejmuję rękawiczki, piję wodę, pokonałem 100. Bo jak siądziesz na 99, no to albo masz drążek urwany, albo masz nogę złamaną, albo tam się coś bobrujesz, nie? Więc wszystko to, co jest, miejcie do tego bardzo, bardzo, bardzo dużo pokory. Teren jest bardzo wymagający. To, że nam fajnie, płynnie idzie, to super, cieszę się, bo jest takie flow. Dobrze weszliśmy w to wszystko. Natomiast twoja tam akcja tam z tym, to jest właśnie to, co ci powiedziałem, że spada ci helikopter na głowę. Zaciął ci się gaz. W ogóle co to za akcja, nie? Jakby ktoś był nieogarnięty, no to jest stary knockout. Ale wiesz, to jest takie, że tu może się wszystko wydarzyć, a wy musicie być na to gotowi. Jak będziecie gotowi, to was nic nie zaskoczy. Nawet taka akcja. Więc tutaj też jest kwestia ogarnięcia, żeby go szybko zgasić, stłumić hamulcami, ale nie spanikować, a już na pewno nie kierować, nie? To nie jest bajka.
Siemanko, ja mam na imię Damian.
Cześć, ja jestem Michał.
Jesteśmy z Nowi Motocentrum. Przyjechaliśmy szkolić się z techniki jazdy u Oskara w ATV Akademia.
Tak, mimo że troszeczkę już jeździmy na quadach i jakąś tą wiedzę posiadamy, od Oskara na pewno naprawdę się dostaje takie cenne wskazówki i dla takich ludzi, którzy już nawet jeżdżą, na pewno pozwala tak Troszeczkę więcej pewności siebie nabrać.
Pokory do sprzętu i wyeliminować swoje jakieś tam głupie nawyki, które sami przez swoją niewiedzę tak naprawdę nabyliśmy. Także to przydaje się każdemu zdecydowanie.
My ludzie, którzy na co dzień mamy do czynienia z quadami, bo handlujemy tym sprzętem i serwisujemy go, naprawdę zyskujemy też wiedzę, która na pewno przyda nam się w naszym biznesie, bo Oskar jako zawodnik przekazuje fajne też takie przemyślenia na temat samych sprzętów, tak? I to jest naprawdę bardzo fajne i myślę, że każdy, kto chce jeździć i bezpiecznie jeździć, powinien tego spróbować.
Także zachęcamy Was, zapisujcie się, dzwońcie do Oskara. Naprawdę jest mega otwarty na to, żeby przekazywać swoją wiedzę innym. <clears throat> Polecamy.
A pokłada do nowego centrum. <laughs> Zapraszamy.